Kolędy, pastorałki i wspólny śpiew. Mieszkańcy Ujazdu spotkali się w kościele parafialnym na dorocznym koncercie kolędowym.
W tym roku troszkę będzie większa formuła, bo będziemy bardziej myśleli o takim kolędowaniu wspólnym, to znaczy nie będzie to stricte koncert, ale bardziej też chodzi o to, żeby ludzie się włączali jakoś te śpiewanie. Oczywiście my też będziemy śpiewać takie bardziej może jakieś solowe kawałki, ale generalnie chodzi o to, żeby w jakiś sposób tak wspólnie we wspólnocie świętować jeszcze Boże Narodzenie, bo okres się dopiero dzisiaj kończy, także dzisiaj jeszcze możemy.
Tematy wyśpiewywanych kolęd niosły ze sobą bogactwo prawd, które wspominamy podczas świąt Bożego Narodzenia.
Każda kolęda jest opowieścią o tym wydarzeniu, chociaż z różnej strony się rozpoczyna. Albo ze strony aniołów, pasterzy, ze strony królów, ze strony Matki Bożej czy świętego Józefa, bo te kolędy są przeróżne, ale wszystkie opowiadają o jednym najważniejszym wydarzeniu, że Bóg stał się człowiekiem, Emanuelem i zamieszkał pośród nas.
W wydarzenie zaangażowało się wielu młodych artystów, którzy ubogacili ten wyjątkowy wieczór nie tylko swoim śpiewem, ale także grą na instrumentach.
Jest, jest klawisz, jest sekcja dęta, tam są trzy instrumenty dęte, są gitary, chyba trzy, jak dobrze teraz liczę, są skrzypce, jest też perkusja, także jest bardzo bogaty zespół instrumentalny.
Dużo emocji, no tylko pogratulować tej organizacji i tylko tak dalej. Co rok takie coś się tu organizuje.
Koncert kolęd pozwolił jego uczestnikom ponownie poczuć świąteczny nastrój i klimat. Licznie wypełniony kościół to najlepszy dowód na to, że tego typu wydarzenia z pewnością warto organizować.